Siemka, ja jestem Michał i dzisiaj dla odmiany sobie trochę pogramy. E, Zagramy w grę na ryby. To była gra, w którą od zawsze grałem. Jak byłem mały, to grałem jeszcze na naszej klasie, pamiętam. Teraz na innej stronie gram. Mamy płoć dwukilową, no to chyba taka dobra w miarę. Ale zmienimy sobie przynętę może na kukurydzę. Mój dziadek zawsze na kukurydzę łowi, więc może nam się coś uda ciekawego złapać. W ogóle przepraszam za mój zachrypnięty głos, ale dopiero wstałem. O, karaś. trzy kilo siedemset. Też dobra ryba. Bo właśnie na moim kanale chciałbym robić tak, że będą jakieś ciekawostki fajne i jakieś rekordy. Potem zobaczycie, co będzie na kanale, ale też taka seria, gdzie będziemy mogli sobie porozmawiać i ja będę grać w tle. Będziecie mogli mi zadawać pytania, ja będę odpowiadał. Tak myślę, taką integralną serię sobie zrobimy, a przy okazji ja sobie przypomnę, co, jak się kiedyś grało. Dobra, tą przynętę też trzeba zmienić, bo same karasie się łapią. Nie wiem, tu jakieś kulki, ale te kulki chyba tutaj nie można. Tutaj żuk. No to może być i ten żuk. Zobaczymy, co na tego żuka nam wpadnie. Panie żuku. O, znowu jakaś mała ryba. Wybrałem to jeziorko, bo takie tutaj są ryby, które występują w Polsce najczęściej, ale widzę, że tutaj dużych ryb nie ma, więc może się zaraz przeniesiemy gdzieś. E, tutaj zmienimy jeszcze raz. O, żywiec, to drapieżniki jakieś może się złapią, ale tu nie można na żywca łapać. Szkoda. Mm. Dobra, nie wiem, makaron weźmiemy, zobaczymy. Karaś, no dobra, czyli zmieniamy jeziorko, bo tutaj dużych ryb nie będzie. Może w zadaniach coś fajnego mamy. Karp. Tutaj jakieś zimowe. A możemy pójść na te zimowe w sumie. Tutaj, ale czy do tego nie trzeba jakiejś licencji? O, nie, nie, nie tu wszedłem. Tu. Tak, tu potrzeba licencji, ja tych dolarów nie mam, więc trochę szkoda, bo chciałbym sobie porobić te zadania. Ale dobra, zmienimy sobie jeziorko. Pójdziemy na jakieś... Może tu, leniwa rzeczka. Tutaj chyba nie łapałem zbytnio. Pamiętam. O, na larwę weźmiemy. Może tu będą jakieś większe sztuki. Ale też widzę, że tutaj nic pokaźnego nie ma. O, jaź, pięć kilo. To chyba już taki dosyć duży.
W ogóle jak kiedyś graliście w tą grę, to możecie napisać, jak wam się w to grało kiedyś, bo naprawdę było to fajne. O, węgorz sześć kilo, no to taki dobra ryba już, ja bym zjadł, bo ja lubię węgorza jeść. Też jesiotr jest bardzo dobry. O, znowu jaź. Może zmienimy tutaj przynętę. Tutaj na żywca można, czy też nie można? Tutaj już można, więc może będą jakieś... O kurde, ale się rwie, coś mocnego jest. Oj, oj, oj. Zerwał mi się, ale spróbujemy jeszcze raz. Może coś się uda mocniejszego. Ale to idzie. Przyciągnie skubany. Mam go. O kurde, dobra ryba jest. Aż se trofeum z niego zrobię. O, tu mam takie, o, to, to była dobra ryba. Dobra ryba, w sensie krokodyl. Ale no, wiecie, wiecie o co chodzi. Gruba sztuka. Tutaj sobie sandacza tego wkleimy. W ogóle zobaczę, jakie ja tu trofea zrobiłem. Sum cztery kilo. No, takie niezbyt pokaźne te ryby są. Więc nie wiem, czemu na trofeum nie dawałem. Teraz bym ich na pewno na trofeum nie dał. O, znowu coś chyba mocniejszego idzie. Bo czuję. Szkoda mi tamtej ryby, że się zerwała, bo ona szła tak bardzo ostro, więc... O, pstrąg piętnaście kilo. Taki dosyć duży, tutaj siatkę można było rzucić. Ale na siatkę trzeba czekać, a mi się nie chce czekać. O, tutaj źle, źle kliknąłem po prostu. Tutaj jakieś mistrzostwa były? Co to tu w tych się mistrzostwach robiło? Paszport, a idź mi z tym swoim paszportem. Co my w Polsacie jesteśmy? No dobra, jak muszę coś wpisać, no to wpiszę. Nie wiem, czy będzie wolny awatar. Taki se dam. Mogę? Zajęty. Nie wiem, czy można polskich znaków używać? O, można. sto czternaste miejsce. O, duch Andrzeja jest dziewiętnasty na przykład. Pozdrawiam ducha Andrzeja. Pozdro dla ciebie.
No i ciągniemy wędkę dalej. Znowu sandacz. Teraz mi się żywiec chyba skończy, więc zmienię może na ślimaki. Nie widziałem, żeby ktoś łowił na ślimaki, ale jak ktoś łowi, to może napisać. E, no bo to takie niespotykane było. Przynajmniej u mnie to jest niespotykane, żeby ktoś na ślimaki łowił. No tu mamy już większe sztuki, ja też w Polsce występują takie ryby. O, pstrąg szesnastokilogramowy. Też bardzo dobra ryba. Ryba do zadania. Proszę Państwa, ryba się łapie. Ciągnie się na wędce. Walczy ze mną. Znowu pstrąg. Tutaj jakieś wiadomości były. A, jakieś promocje, coś. Ja to wszystko patrzę, bo jest, ja nie, może nie jestem nowy w tym, ale dawno nie grałem. Tu jakieś klucze. Tu skrzynki chyba można. O, coś do... O, dostałem dolarki. Fajnie. Dobra, odbierz codzienny bonus. Odebrałem, nie odebrałem. Rybia łuska, proszę Państwa, tutaj. Odbierz. I mamy skrzyneczkę kolejną. Co wydropi? Bonus do doświadczenia, wolne punkty wiedzy. Fajnie, bo to się zawsze przyda. Dobra, ale nie przedłużając, bo to miał być tylko taki odcinek pokazowy. W ogóle napiszcie, czy chcecie taki film z tej gry jeszcze, żebyśmy sobie rozmawiali. Zadawajcie jakieś tam fajne pytanka, to coś tam odpowiem. E, zachęcam do subskrypcji kanału, jeśli wam się filmik spodobał. Zostawcie lajka, bo to mi pomaga w promowaniu kanału. Do zobaczenia i widzimy się w kolejnym filmie już za niedługo.